Atom na wyborach. piętnastego października dwudziestego trzeciego roku Polacy pójdą do urn wybrać nowy parlament. Tymczasem projekt jądrowy pierwszy, drugi, trzeci i kolejne powstają i być może usłyszymy o nich więcej jeszcze przed wyborami, bo wspaniale jest przecinać wstęgi, nawet te na projektach, które dopiero wchodzą w etap realizacji. I w tym Energy Drinku zrobię krótkie podsumowanie na ten temat. Energy Drink, czyli krótkie, treściwe nagrania o sektorze energetycznym co tydzień. Nazywam się Wojciech Jakóbik, zapraszam także dzisiaj. Dzisiaj będzie o atomie i to atomie dużym, małym, średnim, z U S A, z Korei i z innych świata stron, ponieważ dochodzi do głębokiej atomizacji Polski na razie w komunikatach prasowych. Mamy wybory parlamentarne, które odbędą się piętnastego października, więc polityków będzie kusiło, aby zapowiedzieć jak najwięcej o energetyce jądrowej. Warto przypomnieć, że ten rodzaj energetyki ma wielkie poparcie w Polsce. Według sondażu Rzeczpospolitej prawie dziewięćdziesiąt procent z nas popiera energetykę jądrową. Według sondaży Ministerstwa Klimatu popierają ją także mieszkańcy gmin, w pobliżu których ma stać pierwszy reaktor na Pomorzu. Więc atom w Polsce się sprzedaje i politycy go aktywnie sprzedają. Dlatego też zaczniemy od pierwszego atomu, tego najbardziej konkretnego, bo pierwotnego, czyli budowanego z Amerykanami. Czekamy na umowę projektową między polskim operatorem, czyli Polskie Elektrownie Jądrowe, spółką założoną właśnie w tym celu, by budować atom, Bechtelem oraz Westinghouse'em z U S A. Negocjacje dotyczą podziału kosztów, czyli kto ile wyłoży na stół, jak potem podzielimy ten tort, jak ułożymy model finansowy. No i wszystko jest rzekomo dopięte, a to za sprawą wizyty pełnomocnik rządu do spraw strategicznej infrastruktury energetycznej Anny Łukaszewskiej-Trzeciakowskiej w Stanach Zjednoczonych, która uraczyła internautów uroczym zdjęciem z lotniska z zarządem Polskich Elektrowni Jądrowych tuż przed wizytą. Udała się do Waszyngtonu, potem do Vogtle, czyli do miejscowości w Georgii, gdzie stoją nowe reaktory A P tysiąc od Westinghouse'a w Ameryce. Są przygotowywane do rozruchu i takie właśnie też mają stanąć na Pomorzu w Lubiatowie Kopalino. Pani minister uraczyła nas sweet focią, poleciała do Stanów Zjednoczonych i wróciła, mówiąc, że wróciła z tarczą, nie na tarczy, mówiąc, że mamy wszystkie szczegóły dograne, co oznacza, że być może Tuż po publikacji tego Energy Drinka w ten weekend pojawią się jakieś informacje o umowie między Bechtelem, Westinghouse'em a polskimi elektrowniami jądrowymi, o tym, jak dzielimy tort, o tym, ile wykładamy na stół, ile każdy z siebie da, żeby ten projekt doszedł do realizacji. Także we wrześniu możemy usłyszeć o decyzji środowiskowej, czyli o rozstrzygnięciu ważnym z punktu widzenia przygotowania budowy elektrowni jądrowej. Jeżeli o tym usłyszymy, to będą punkty polityczne dla partii rządzącej, ale też będą punkty dla samego projektu, bo chcemy zacząć jego budowę w dwudziestym szóstym roku, a ta decyzja jest niezbędna. Możemy też usłyszeć o modelu finansowania atomu jeszcze przed wyborami, ponieważ minister Trzeciakowska zapowiadała, że jeszcze we wrześniu porozmawia na ten temat z Komisją Europejską, a od tego modelu finansowego zależy, w jaki sposób będą zapewnione te miliardy, setki miliardów na elektrownię jądrową na Pomorzu. I oczywiście docelowo będą te pieniądze pochodziły z naszych portfeli, więc ta informacja będzie bardzo ważna dla Polaków i też może się pojawić jeszcze przed wyborami, no bo przecież wszyscy chcą przecinać wstęgi. To jest projekt y, amerykański, czas na koreański. Koreański projekt to przedsięwzięcie na razie y, planowane przez Polską Grupę Energetyczną, ZEPAK Zygmunta Solorza-Żaka oraz koreańskie K H N P. Wszyscy zgadzają się ze sobą, że chcą budować ten atom, ale nadal było tak jak jest i jest tak jak było, to znaczy ten atom jest na etapie przygotowań. Mamy do końca roku przeprowadzić badania geologiczne na miejscu, żeby sprawdzić, czy pod Koninem w Pątnowie może faktycznie powstać elektrownia jądrowa. Podczas Krynica Forum, które odbyło się w minionym tygodniu w Krynicy, spotkali się prezydent R P Andrzej Duda oraz premier Korei Południowej. Rozmowy na temat atomu się toczyły, nie doszło do przełomowych rozstrzygnięć, natomiast samo wydarzenie było okazją do wspaniałego obrazka przywódcy Korei Południowej Polski razem, do tego jeszcze Jacek Sasin. No nie ma lepszego obrazka przed wyborami. Trzymam kciuki oczywiście za ten projekt, ale konkretów chyba nie poznamy jeszcze przed wyborami. No i teraz czas na te najmniejsze, ale nie najmniej ważne reaktory, czyli małe reaktory jądrowe. Otóż jeśli o nie chodzi, no to możemy poznać kolejne lokalizacje małych reaktorów. Wiadomo, że jeden pod Oświęcimiem, jeden gdzieś na Kujawsko-Pomorskim, kolejne w innych miejscach Polski, ponieważ Orlen chce zatomizować Polskę i stawiać takie reaktory w każdej gminie, mieć ich nawet kilkadziesiąt. Natomiast nie wiadomo, czy rzeczywiście jest możliwa data jeszcze w latach dwudziestych, data uruchomienia takiego pierwszego reaktora, bo w Kanadzie ma dojść do uruchomienia pierwszej jednostki B W R X trzysta dopiero w dwudziestym ósmym roku. Czy dwudziesty dziewiąty rok w Polsce jest możliwy? Nie wiadomo, nie przekonamy się o tym przed wyborami, natomiast nadal Możemy zapoznać się z tym projektem dzięki licznym billboardom o małych reaktorach jądrowych, które zasypały Polskę przed wyborami. No i w ten sposób prezentuje się atom na wyborach, który jest ważnym elementem kampanii wyborczej. Jeśli spojrzeć na programy partii politycznych, to nie ma żadnej, która zgłaszałaby jednoznaczny sprzeciw wobec atomu. Nawet Koalicja Obywatelska, w której znajduje się Partia Zielonych, wśród stu konkretów wymieniła przyspieszenie programu jądrowego, co pokazuje, że atom politycznie w Polsce się sprzedaje. Dlatego też przed wyborami zapewne usłyszymy jeszcze dużo na jego temat, a ja Państwu o tym opowiem w kolejnym albo jeszcze następnym Energy Drinku. Następny oczywiście już za tydzień. Zapraszam.